Słucham? A jaki powód zatrzymania? Jaki powód zatrzymania? Kurwa, panie, silnik się zjebał. Ma pan naprawkę? Pa, skasił pan Tak, skasiłem, skasiłem Okej okay. pan ręce na kierownik. Nie robi batoli Spierdalać? Dzień dobry Dzień dobry 05 Mm. Eee, poproszę Pana dokumenty, czy prawdę, oczywiście. Proszę. James Wilton. zaraz do Pana wrócę. Czekaj, psy! Gonią Nie, trzymają się do kontroli. Ja się mógł nas to wysiadamy obydwoje i nakurwiamy go. I no doklejemy. No jebię, Co? Pomódlony? On jebie zery. Kto je zerem? Policja. Okej. Okay. Dzień dobry. Eee, pana, zatrzymałem pana, bo odjechał pan po chodniku No Znaczy, no, ja stałem na chodniku, bo nam się silnik zepsuł. Wie pan, olej tę sprawę. Eee, rozumiem, że jesteście panowie Po co ta maska w aucie? A, bo... Ja jestem już ciągną. covid widzisz sprawy. Nie pan co, jak, jak Dobra, Dobra, po części w życiu połączenie się będzie. Wszystkim. Dziękujemy. Ojdzie, może pan?